Kiedy zdasz sobie sprawę, że niczego ci nie brakuje, cały świat należy do ciebie. Nie da się ukryć, że autor tych słów stał się legendą. Lao Tzu, bo o nim mowa, jest twórcą taoizmu i autorem niesamowitego dzieła Tao Te Ching. Istnieje pewna legenda, że kiedy dotarł na granicę Chin, strażnik poprosił go, aby napisał swoje nauczanie, zanim będzie mógł przejść na drugą stronę. Tak oto przystąpił do pracy i po kilku godzinach napisał rozważania, które dziś inspirują ludzi na całym świecie. Czy to tylko fikcja, czy też za tą historią kryje się prawda? Nie wiemy. Tak samo jak nie wiemy, czy w ogóle istniał, bo nie ma na to jednoznacznych dowodów. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, by wziąć te zasady, ubrać, tak by pasowały do obecnej rzeczywistości, co pozwoli nam na ulepszenie pewnych obszarów naszej egzystencji. Parafrazując bohatera odcinka, twoje przekonania stają się twoimi myślami, myśli stają się słowami, słowa stają się czynami, a czyny pokazują to, kim jesteś. No to nie pozostaje nam nic innego, tylko przejść do działania. Zasada numer jeden. Kto działa w bezruchu, znajduje spokój w swoim życiu. W ciszy oraz byciu bezkształtnym jak woda kryją się siły, których nie dostrzegają ci, którzy ciągle się poruszają. Ten bezruch nie oznacza lenistwa. Chodzi tu o spokój, który pojawia się w naszej duszy, pozwalając nam zobaczyć więcej niż tylko zewnętrzne pozory. Kiedy zaczynamy działać w zgodzie z naturą i przepływem rzeczy, przestajemy stawiać opór oraz zaczynamy odkrywać potęgę, która kryje się w naszej istocie. Wielu mieszkańców tego świata widzi tylko taflę jeziora, ale nie zanurzają nawet głowy, by zobaczyć, co kryje się w jej wnętrzu. Jak twierdził David Goggins, największa bitwa, przez jakąkolwiek przejdziesz, jest tuż między twoimi własnymi uszami. Toczy się w twoim umyśle. Wszyscy przechodzimy przez ten konflikt, ale już mało kto ma ochotę walczyć i wygrać tę potyczkę. Widzisz, nie chodzi o to, że mamy trzymać w naszych rękach miecz, machając nim na wszystkie strony. To jest słabość. Ale zamiast szukać przyjemności w postaci nowego samochodu, drogiej restauracji, podróży all inclusive, postarajmy się wsłuchać, co ma do powiedzenia ta rzecz w środku nas. Lao mówi jasno, nie musimy ruszać się za granicę, by poznać cały świat. Bez wyglądania przez okno można zobaczyć drogę do nieba, a im dalej się idzie, tym mniej się wie. Jesteśmy tak przestymulowani, że nie potrafimy usiąść i poszukać odpowiedzi na nurtujące nas kwestie. Uciekamy w stronę konsumpcji, czyli tego, co jest dostrzegalne w zasięgu naszego wzroku, ale nie doceniamy piękna ukrytego w głębi. Czy cudowne widoki znajdują się w kraju, który zawsze chcieliśmy zobaczyć? Czy może perspektywa wolnego umysłu sprawi, że będziemy odczuwać satysfakcję? Niewykluczone, że radość znajduje się w obu rzeczach, ale zanim zaczniemy kierować się pierwszą drogą, przejdźmy przez drugą, która jest o wiele cięższa. Bo nigdy nie wiesz, czy to nie jest iluzja albo sposób na ucieczkę od rzeczywistości. Nie masz pojęcia, co jest dla ciebie ważne, jeśli ciągle się poruszasz, gdyż to cisza odkrywa tajemnicę wieczności. Zostaw rzeczy takimi, jakie są, nie próbując ich przyspieszać. Poruszaj się w rytmie wszechświata albo spraw, by to wszechświat grał na twoich zasadach. Ale wtedy musisz uspokoić ten skomplikowany twór w środku. Czy masz cierpliwość, by czekać, aż błoto opadnie? Odpowiedz sobie sam. Jeżeli chcesz stać się uczonym, każdego dnia dodawaj coś do swojego elementarza. Aby stać się oświeconym, każdego dnia upuszczaj. I rób to do momentu, w którym żaden sygnał z otoczenia nie będzie w stanie cię rozproszyć. Zasada numer dwa. Wszystkie zjawiska są nierozdzielnie powiązane. Niebo i ziemia są nieustannie trwałe, ponieważ nie traktują siebie samego jako zjawiska oddzielonego od innych. Działają zgodnie z naturalnym porządkiem wszechświata, tworząc rzeczy takimi, jakie powinny być. Wszystko dzieje się według schematu. Jak mówił Bob Proctor, każda rzecz jest podporządkowana prawom. W nocy robi się ciemno, drzewo oraz liście rosną, a następnie opadają. Zima nigdy nie następuje po zimie. I to właśnie te rzeczy są jego przejawem. Kiedy zaczyna się rozumieć oraz stosować w swoim życiu, możesz stworzyć cokolwiek zechcesz. Dlatego człowiek, który oddziela się od innych, nastawia się na całkowite zniszczenie, ponieważ nie działa w zgodzie z naturą. Pewnej nocy taoista spotkał w lesie starca, który stał na jednej nodze, patrząc w stronę księżyca. Starzec nie był zainteresowany rozmową, jednak filozof postanowił zapytać: dlaczego stoisz na jednej nodze? Z tego samego powodu, co ty na dwóch. Taoista nie zrozumiał i już miał odejść, ale w ostatniej chwili Nestor dodał: stoję na jednej nodze, aby poczuć jedność z wszechświatem. Zobacz, aby doświadczyć stanu fu, czyli nieskończoności, trzeba wyrzucić ze swojego umysłu wszelkie pojęcia o ograniczeniach czy oddzieleniu, a zanurzyć się w jedności z otaczającym nas światem. Ta historia to pewne wezwanie, że wszyscy jesteśmy ze sobą powiązani, a każde nasze działania wpływają na całość tej planety. Jeżeli nie kreujesz tego, do czego zostałeś stworzony, próbujesz zaprzeczyć prawom, które nas otaczają. I możesz zapytać, do czego zostałem stworzony? Każdy z nas ma swoje własne przeznaczenie, jednak głównym rdzeniem jest pozostawienie po sobie czegoś więcej. Rodzimy się nadzy i umieramy nadzy, ale to, co robimy w trakcie jego trwania, jest kluczowe. Odrzuć to nihilistyczne podejście, które mówi, że nic nie ma sensu, a ty jesteś tylko małą, nic nieznaczącą kropeczką na mapie świata. Kiedy pokazujemy ludziom wokół nas, że można być kimś więcej, stajesz się jego istotną częścią. Ed Mylett ma do tego świetne podejście, które uwielbiam, a brzmi ono tak. Śmierć jest nieunikniona, a kiedy umrę, wierzę, że spotkam człowieka, który był mi przeznaczony, dlatego modlę się, abyśmy byli identycznymi bliźniakami. To powód, dla którego żyję z zamiarem i celem. Każdy dzień, każda decyzja, którą podejmuję, przybliża mnie lub oddala od ostatecznej wersji siebie samego. Piekłem byłoby spotkanie tego człowieka i uświadomienie sobie, że jesteśmy zupełnie obcy. No właśnie, jak chcesz być zapamiętany? A może jesteś gotowy na piekło? Każdy z nas ma wybór. A co jeżeli to jest prawda? Czy jesteś gotowy się z nią zmierzyć? Zasada numer trzy. Kiedy akceptujesz siebie, cały świat również to robi. Według taoistycznej filozofii nie jesteśmy w stanie osiągnąć wewnętrznej harmonii, jeśli nie akceptujemy tego, kim na ten moment jesteśmy. I to nie jest zachęta do tego, aby zamknąć się we własnej bańce, przy okazji udając, że wszystko jest okej, a problemy magicznie znikną. Chodzi o to, że kiedy brakuje ci szacunku do samego siebie, to postrzegasz świat przez pryzmat własnych kompleksów, co praktycznie zawsze doprowadzi do nieporozumień z innymi członkami tej planety. Świetnie ujął to Jordan Peterson, mówiąc: jesteś moralnie zobowiązany do dbania o siebie. Powinieneś pomagać i być dla siebie dobry w taki sam sposób, w jaki opiekowałbyś się kimś, kogo kochasz oraz cenisz. Każda osoba ma swoje wady, nikt nie spełnia standardów doskonałości, ale jeśli ta surowa prawda oznaczałaby, że nie mamy żadnej odpowiedzialności w tej kwestii, bylibyśmy brutalnie karani, więc nie może być to właściwym sposobem na pójście naprzód. Problemem, który również można zauważyć u ludzi, jest to, że mówią źle na swój temat. Ciągle afirmują negatywne sekwencje zdań, co niesie za sobą dwa potencjalne problemy. Po pierwsze, wysyłają intencje nie lubię siebie, więc ludzie, którymi będą się otaczać, również nie będą lubić siebie. A skoro wiemy, że jeden plus jeden równa się dwa, to co mogą oznaczać dwie osoby nie lubiące siebie? Mieszankę wybuchową. Takie jest prawo natury. Jeżeli ta postać na zewnątrz jest uformowana na pewien wzór i będzie stale szukać podobnych jednostek, prędzej czy później je znajdzie. Nie miej co do tego żadnych wątpliwości. Życzliwość w słowach tworzy pewność siebie, a życzliwość w myśleniu kreuje głębię. Po drugie, staje się to ich nawykiem dokładnie takim samym jak mycie zębów, więc próba zrzucenia z siebie tego ciężaru będzie wymagała naprawdę dużej samodyscypliny. Widzisz, człowiek podobnie jak skała może być sztywny w swoim podejściu, ale kiedy woda będzie powoli uderzać w jej strukturę, zawsze ją zniszczy. I tak samo płynność w naszych zachowaniach może stać się albo naszym zbawieniem, albo przeszkodą. To pewien paradoks. Rzeczy, które wydają się słabe, ale płynne, w rzeczywistości posiadają ogromną siłę. Więc następnym razem, gdy będziesz chciał siebie zdyskredytować, skulić głowę, przypomnij sobie te słowa. Każde takie zachowanie, każdy taki gest płynnie niszczy ciebie jako całość. Zasada numer cztery.
żyj teraźniejszością. Jeśli jesteś przygnębiony, żyjesz w przeszłości. Jeśli jesteś niespokojny, żyjesz w przyszłości. Jeśli jesteś spokojny, znajdujesz się w chwili obecnej. Kiedy myśli błądzą między tym, co było, a tym, co ma nadejść, twoja dusza zostaje rozdarta. Ale gdy odnajdziesz spokój w czynnościach, których się podejmujesz, serce zaczyna tętnić w rytmie wszechświata. Niech myśli symbolizują liście na drzewie poruszane przez wiatr, a dusza jest korzeniem znajdującym się głęboko w ziemi. Gdy pozwolisz sobie na przepływ energii między korzeniem a liśćmi, doświadczysz pełni życia. Staniesz się jednym z wszystkich, a jednocześnie zachowasz swoją indywidualność. Odkryjesz piękno każdej chwili, widoczne tylko dla tych, którzy potrafią czerpać radość z tego, co dzieje się teraz. Wtedy nie będziesz miał potrzeby posiadania czegokolwiek, co zewnętrzne, by odczuwać radość. Będziesz cieszyć się każdym oddechem, każdym krokiem, każdym dźwiękiem, co oznacza po prostu bezgraniczną wdzięczność. Zasada numer pięć. Unikaj nadmiernej potrzeby kontroli. Chcesz rządzić światem i kontrolować go? Nie sądzę, żeby to się kiedykolwiek udało. Świat jest świętym naczyniem i nie można go kontrolować. Tylko pogorszysz sytuację, jeśli spróbujesz. Mistrz akceptuje rzeczy takimi, jakie są i ze współczucia unika ekstrawagancji, przesady oraz skrajności. Jest to pewien kłopot, z którym musi mierzyć się nasza cywilizacja, gdyż potrzeba kontroli jest wręcz wpisana w D N A. Ale kiedy robimy to w sposób neurotyczny, począwszy od związku po biznes, często doprowadzamy do jeszcze większego chaosu. W taoizmie problem nie jest postrzegany jako coś, co musi być rozwiązane siłą lub kontrolą, ale raczej jako naturalna część życia, która może rozwiązać się samoistnie w czasie. Zamiast kontrolować sytuację, Lao Tzu zachęca do postrzegania jej jako przepływ, któremu należy dać się rozwinąć. Załóżmy, że chcesz kontrolować swojego partnera, analizujesz jego zachowanie, patrzysz na każdy krok, który wykonuje i zgadnij, co się wtedy dzieje. Doprowadzasz się do paranoi. Zaczynasz samemu tworzyć problemy, które nie istnieją. Następnie dziewczyna lub chłopak tracą tobą zainteresowanie, a na końcu przestają cię szanować. Dokładnie tak samo jest w każdym innym aspekcie życia. Kiedy na siłę próbujesz wygrać z negatywnymi myślami, zazwyczaj otrzymasz ich jeszcze więcej. Kiedy zawzięcie starasz się kogoś przekonać do danej opinii, powstanie między wami jeszcze większa bariera. Często te osoby nie chcą wyjść ze swojej bańki i nawet twój najlepszy argument tego nie zmieni. To tak jakbyś brał w garść wodę, licząc, że jej objętość pozostanie ciągle taka sama. Oczywistym jest, że po chwili zacznie przeciekać przez twoje palce, a na końcu nie będzie w nich absolutnie nic. Mogłoby się wydawać, że kiedy spróbujemy zawrócić naturalny bieg rzeki, będziemy osiągać znacznie lepsze wyniki. Jednakże musisz pamiętać, że wszechświat ujawnia rzeczy takimi, jakimi są, czy tego chcesz, czy nie, a próba walki z naturalnym procesem nie skończy się niczym innym jak klęską.
Zasada numer sześć. Dbaj o aprobatę ludzi, a będziesz ich więźniem. W taoizmie istnieje pojęcie wu wei, czyli bezczynność, które polega na akceptowaniu naturalnego przebiegu życia. Zamiast dążyć do akceptacji oraz pochwał z zewnątrz, wyznawcy tej filozofii skupiają się na wewnętrznym spokoju. Nie da się ukryć, że czasy zmieniły się do tego stopnia, że ta potrzeba stała się niezwykle popularna. Ludzie chcą być lubiani, klepani po plecach, bo to daje im natychmiastową gratyfikację. Ale po pierwsze, taka osoba nigdy nie będzie godna zaufania, bo jej sposób działania opiera się na chwilowym trendzie, a nie trwałych wartościach. Po drugie, zamyka się w klatce, w której ogranicza swój sens życia do racji żywnościowej w postaci pozytywnego feedbacku. Wraz z jego zniknięciem zaczynają się spadki samopoczucia oraz pierwsze objawy zaburzeń psychicznych. A nie daj Boże ktoś napisze, że przestał ich szanować. Wtedy ich powrót do homeostazy trwa długie miesiące. Jest pewne powiedzenie, że kije i kamienie mogą złamać twoje kości, ale słowa nigdy tego nie zrobią. I kiedy naprawdę w nie uwierzysz, zobaczysz, jak wolny się staniesz. Żyjemy w przekonaniu, że te opinie mogą nas niszczyć, ale już mało kto wspomina o tym, że nic tak dobrze nie sprowadza człowieka do parteru, jak emocjonalna zależność od innych. Jeśli potrafisz oddzielić się od hałasu z zewnątrz, nie słuchać, kim powinieneś być, co powinieneś robić, zobaczysz wiele nowych ścieżek, które z czasem będą coraz częściej się pojawiać. Zasada numer osiem. Jeżeli zdasz sobie sprawę, że wszystko się zmienia, nie ma niczego, czego próbowałbyś się trzymać. Jedyną stałą jest nieustanne przemijanie. Wyobraź sobie, że trzymasz w dłoni kostkę lodu. Kostka ta jest bardzo twarda, ale chwilę później zamienia się w płynną formę. Podobnie z próbami trzymania się rzeczy oraz ludzi, którzy nie wnoszą żadnej wartości do naszego życia. Lepszym podejściem jest pozostawanie otwartym na przepływ oraz akceptację nadchodzących zmian. Osoba, która nie potrafi się przystosować, zostanie pochłonięta przez nurt, którym nie da się kierować. A kto już zrozumie, że nic nie jest trwałe i że jedyną pewnością jest zmiana, ten będzie miał siłę, by unosić się nad przepaścią niepewności, co pozwoli mu wejść na nowe, nieznane szlaki.
Chcesz się dowiedzieć, jak wykorzystać prawo ludzkiej natury na swoją korzyść? To kliknij w odcinek obok mnie.